Zawsze masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pieszemu.
Już się przyglądamy, mamy strefę ruchu. Strefa ruchu to jest ta sytuacja, gdzie wjeżdżamy na przynajmniej jedną z dróg, która jest drogą wewnętrzną, czyli tą czyjąś niepubliczną. Mamy też strefę ograniczonej prędkości do 30. Strefa ruchu oznacza, że mamy się stosować do przepisów bezpieczeństwa ruchu drogowego. To nie jest strefa zamieszkania. Tak? Jeżeli widzimy, że są dla pieszych wyznaczone przejścia, chodniki w tej strefie ruchu, to nie jest taka sytuacja, że my wtedy w strefie ruchu zawsze tego pieszego musimy puścić. To nie wynika z przepisów. Faktycznie, gdyby tych chodników nie było na przykład i ta sama część nawierzchni, powierzchni służyłaby zarówno do jazdy dla pojazdów i dla pieszych, była wspólna na tym placu, w tej strefie ruchu, to w takiej sytuacji pieszego wypada zawsze, jesteśmy zobowiązani, żeby go zawsze puścić, ale tym warunkiem jest właśnie to, że nie ma wyznaczonych czy przejść, czy chodników, czy miejsc, w którym pieszy może się bezpiecznie poruszać.